Siemaneczko i dzisiaj gramy jak zwykle na CubeCraft Games Block Warsy. Właśnie, po, może nagramy coś innego, co założę teraz. Dob- tak. Dzień dobry. Zachęcam do subskrypcji od razu kanału. I gramy w Block Warsy. Jesteśmy czerwonymi. Z ostatniego filmiku wyszedł mi przez przypadek piękny strzał łukiem. A, kolejny typek z skinem Dreama. Jeśli to jest Dream, to chyba mam pecha, ale niemożliwe. Chyba że będzie miał nick, to wtedy... No. Co oni robią? Dobra. Idę walczyć tak. Czy on gra jak Dream? Dobra. Bo coś... Boże. Dobra, dzisiaj przegramy. Coś mi się wydaje, choć zawsze muszę walczyć do ostatniego gwizdka. To się mówi. O, jak było blisko, abym go tak ładnie zabił. Lecimy teraz coś takiego. Boże, oni wszyscy pewnie na komputerach grają. Ale jako jedyny na telefonie. Teraz ich po prostu... Jak to tak porobię. Dobra, lecimy. Jak było blisko, abym to zrobił. Lecz chciałem go zablokować, ale dzisiaj chyba będziemy mieli problem. Walkami przecież oni są... O ja! No dobra, lak, przepraszam. Dobra. Ta rundka nam nie wychodzi najwyraźniej. Może jakaś następna wyjdzie lepiej. Ta nie wychodzi. Ale to już.
Gdzie mój mieczyk? Co zabrało mi mieczyk? To mi nie przeszkadza. O, wreszcie będę miał mieczyk. Jest. Mam mieczyk. Jak? Może przepraszam. Nie, ta rundka mi nie wychodzi. Potem pogramy jeszcze w Skybloki, bo ostatnio to wytestowałem i naprawdę mi się spodobało, ale na trybie chaos. I jakby coś, to jest tryb, że jest dwanaście na dwanaście. Nie, tam jest więcej drużyn. Tylko musimy skończyć tą rundkę i gramy w Minecraft Speed. Przypomniało mi się, jak oglądałem speedrun Dreama. Albo Tobiasza, już nie pamiętam. I było. I on miał tam taką mega dobrą akcję. No i próbowałem ją potworzy, powtórzyć dziesięć razy. I wyszło mi, ani razu mi nie wyszło. O, już dwadzieścia zero, super. Ty gnojku. O ty. Jak było blisko. Dobra. Blokby. Dobra, idziemy się zabić.
Jesteśmy w lobby już. Dobra, to sobie wychodzimy z gry. Tutaj. Nie, o, da się. Już myślę, Boże, coś się... Gdzie są tu? Skywars. Skywars. Syn, naprawdę to są też fajne gry tam. Może dzisiaj mi będzie lepiej szło. To już tylko szukamy sobie tryba chaos. Dobra, już to zaraz jak będę mógł się ruszyć. Trochę gra mi ścina. Nie mogę nikogo zabić. Dobra, przepraszam za mój internet, ale tak jest. <laughs> O, już, dobra. Tryby tutaj szukamy. Co to jest? Four, five, of dziesięć, dobra. To jest chaos mod. Dobra, to jest... Mhm. Mamy, widzicie, cztery drużyny po dziesięć osób. Wariactwo, prawda? No, ty masz fajną klatkę. Trochę lepszą niż to moje. Ciastko takie, ciasto. O. Zaraz biegniemy na skrzynki. Jakąś bloczki i lecimy na ten najlepszy. Owca. Czemu, co ona tam robi? Kto ją zabije? Gra startuje za piętnaście sekund. Macie piętnaście sekund na zostawienie łapki gór, w górę i subskrypcji na kanale. Będę za to bardzo wdzięczny. No, widzicie. <laughs> Teamowanie się na team, na trybie team jest niele karane banem. X D. Dobra, mamy to, bierzemy, to bierzemy, to bierzemy, to też. Z tego o, bierzemy, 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 bierzemy. Przepraszam. Bierzemy. Bierzemy. Dobra, tak będzie też. Dobrze, i tu jest. Bierzemy. A nie mamy. Nie bierzemy, dobra. Zobaczyć. Czy ubrać? Tylko oczywiście. Tylko tutaj, to, tutaj.
O, już jest przejście, fajnie. Że się cieszę. Dobra. Tak jak. Ale za tym typkiem będę iść. Coś zostawił jakiś? Nie, nie. To. Coś mi to... Nic takiego. Łuk bardzo dobry. Ja bym chciał lepszy mieczyk, bo żelazny to tu. O, ten, tutaj nikogo nikt nie brał tej skrzynki. Ała, ktoś mnie bije. O ty. Dobra, biegniemy. Pół H P. Nie! Dobra, i tak byśmy pewnie zginęli. Play again. Dobra, no to widzicie. Było jak było, ale teraz będzie lepiej. Pewnie. Powiedzmy sobie jedno, że to był, nie był to, no, nie była to moja najlepsza rundka. A, i jeśli chcecie animację na kanale, to jeśli pod tym filmem będzie pięć łapek w górę, to jutro wejdzie. To jutro lub pojutrze wejdzie animacja, tylko musi być dziesięć łapek w górę. Chyba że wbijecie pod tym filmem cztery subskrypcje, to wtedy też mamy czternaście wtedy jakby wyszło. Chyba że mamy trochę więcej, dobra. Idę na dół, bo tam <laughs> najlepsze skrzynki. O, dobra jest. O, teraz tam może coś. O, dobra, patrzcie. Na dole zawsze są najlepsze itemy, dlatego zawsze schodzę tam. Dobra. O, diamentowa siekierka. Ja. Złote jabłuszko. Trochę tego. Dobra. Już. No i tak właśnie mówiłem. O ty Boże, jak mnie ścinało. Ej, co się dzieje? Co to jest jakaś blokada? Do tej skrzynki nie można dojść? Co w ogóle wszystko kradniecie, złodzieje? Nie. A myśleliście. No, szybko się ubieramy. Jeśli ktoś czujny, to chyba skapnął się, że mam nowego skinka.
Na serwerze Block CubeCraft, na którym właśnie jesteśmy. Czy możecie mnie trafić? Możecie na mnie trafić. Więc grajcie tu. Block Warsy, Skywarsy. Szczerze mówiąc, nie na wszystkich trybach gram. Bo na niektórych na telefonie typu tam jest jeden taki tryb, na którym ja nie mogę, gr- mogę grać, ale się gra bardzo, ale bardzo beznadziejnie. O Boże, <laughs> widzieliście to? Coś mi dzisiaj, coś mi laguje. Że chodzi o to. Że dzisiaj... Boże, jakie to było piękne. Hmm. No dobra, nie mogę go bić. No dobra, łucznik. Nie! No nie, to, to było... Powiedzmy, że miałem dobrą grę, ale skończyło się jak zawsze. Dobra, więc jeszcze raz zaczynamy inną grę. To będzie ostatnia i kończymy odcineczek, bo długie nam coraz bardziej wychodzą.
Dobra. Teraz spróbujemy jak najlepiej zagrać, jak najszybciej, od razu wiecie, co robimy. Biorę skrzynki! Dobra, bieg, biegniemy sobie tutaj skrzyneczka. Bierzemy diamentowe rzeczy. No tak. Hmm. Dobra, mamy diamentowy set, ubieramy go. <laughs> O M G. Jakie to dobre. Jakie to dobre. Wow. Chyba najlepsze itemki. Ej no, ej, ja zawsze myślałem, że tam na dole są najlepsze, a właśnie tu są takie koks itemy. Co? Ja nie, żartują. Żart, to jest żart. Takie itemki na tym przecież tutaj. No zobaczcie, jakie itemy. Boże, Jezu. Widzicie? Jakie itemy. Nie no, to, to, to bardzo dziękuję. Ja już nie zmieniam nic, po prostu. Jak, jak... Jacy jesteśmy? A, wszyscy tu są jak sobie zbroi, dobra. Już myślę, pewnie ten. Dobra, efekt armor. Dobra, idziemy go tu kilać. Kilać, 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 kilać. Mhm. Dobra, tego. Dobra. Szlyp jest jeden. No dobra. Tego trzeba nawalać. Dobra, spadł. Nie, ale dobrze dzisiaj. Nie, teraz ich robimy. Dobra, było dobrze. No to skończymy sobie odcinek. Skończymy sobie odcinek. Więc pa.